Witam z tej strony A C P T V, to kolejny odcinek Market Simulator. Ostatni <laughs> raz odcinek widzowie był miesiąc temu, trzeba trochę powrócić do tej serii. Zapraszam was, kochani widzowie, do subskrypcji kanału, lajkowania i komentowania. No w dzisiejszym odcinku nie wiem, co będziemy robić. Mhm. Musimy trochę zarobić chyba. Mhm, trzeba trochę zarobić. Sobie pi swoją muzykę więcej dodało. Musimy trochę zarobić tego kwito. Sobie, bo kurde mało mamy. Musimy zarobić. Pieniędzy musimy zarobić, bo mało mamy, kurde. Trzeba taniej, taniej sobie kupować, droższe prać. Mhm, dobra, starczy. Wystarczy. Dobra, widzowie. Kurczę, mamy mało, musimy kurczę jeszcze pomalować ten sklep cały. A. Mhm. Widzowie, kurde, bieda, bieda. Normalny bieda. Musimy zarobić cashu. Kurde, dobra, otwieramy sklep. Nie otworzymy, to kurde nie zarobimy. No wszystko, wszystko, kurczę, o Boże, jak ja biedny jestem, chyba kredyt pobiorę widzowie na zakupy. No tak zrobimy, pobierzemy kredyt. Kupimy zapas tych zakupów. Zrobimy zapas tych towaru i będziemy, kurczę, widzowie sprzedawać. Bank. Wyprzedamy wszystko widzowie i pobierzemy kredyt i będziemy wszystko sprzedawać, bo kurde kredyt. E. Kredyt musimy pobrać widzowie, bo inaczej to kurde par... Inaczej to kurde nie wiem. Nic nie zarobimy. Nic nie zarobimy. Nie, mo nie mogę pani dać. To, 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 ten, ten, ten. Yy. Kurde, jak ja dawno nie grałem w to. Znowu, jak ja dawno to nie grałem. Mm-hmm. Mało mamy, tak zrobimy kredyt, pobierzemy i, i sobie zrobimy zakupy, tu ma kasę, towar się kupi. Bo inaczej to i to nie zarobimy. Musimy pomopować trochę. Mop.
Musimy te ściany pomalować. Sobie, boże. Jest i tyle jest to. Hmm. O, widzowie, nowe dodatki będą. Będziemy mogli ten. Kurczę, jak ktoś będzie kradł zaraz. Bez reszty. Kurde, klawiatura mi się psuje, bo się przycina. Widzowie, jak mało mamy towaru, kurde, musimy pobrać kredyt i już. Bo inaczej bez tego to kredytu to nie zbiedniejemy. Jeszcze ściany trzeba pomalować. Mm. No weź tę farbę kupimy. Ciekawe, że na start będzie na farbę. Biało. O, dwieście, nie, kurde, nie, nie, nie stać nas. Hmm. dwieście dolarów, ja nie mogę. Zobaczcie, jak półki mam puste. Musimy kredyt pobrać, bo inaczej nie zarobimy. Kredyt pobieramy, widzowie. Wyprzedamy kredyt bez siebie. No nie ma nic. Dobra, kredyt pobieramy. Widzowie, musimy kredyt wziąć, bo inaczej to bankrut będzie. Muszę. Bankrut będzie. Mhm. A jeszcze opłacić trzeba wszystko. Nic nam nie zostanie. Zobaczcie, ile to opłaty mamy. To już opłacić. <laughs> O, i co mi zostało? Dwa dolary. Dobra, musimy, musimy zrobić ten kredyt, dobra. Weź ten kredyt. siedemset pięćdziesiąt. No weź ten siedemset pięćdziesiąt, widzowie. dwa tysiące to za dużo jest. Dobra, weź ten siedemset pięćdziesiąt. Kredytu. <laughs> Sorry, kurde, patrzę, jak biedny sklep jest. A. Musi. Mm-hmm. No właśnie, mógł pan taniej jest mniej.
Sobie, muszę, muszę kupić ten towar, dobra. Spłacić. Muzyczki bym jakoś dodał, ale to już następno trudno chyba pomysł. Sobie, patrz jak pusto mamy. Wiem, że nic nie ma, widzowie. Wiem, nic nie ma. No nic nie mamy. Musimy kupić towar. I co, tylko kola mi została. Widzowie, ja i wiecie, kurde, co my robimy. Dobra, już zamawiamy towar. Mhm, musimy farby kupić. Kurczę. Farbę. Hmm. Dobra, muszę farbę. I teraz towaru trzeba kupić. Bieda. Mm. Kij do baseballu. Muszę towar zakupić, widzowie, bo inaczej to będzie bieda. Mm-hmm. A i będzie też płatny kredyt. Co, jak mi to? O, już czterysta. Dobra, starczy, bo inaczej to. Mhm. Sorry, ale my jesteśmy biedni. Nic tu nie ma. <laughs> Przepraszam panią, a nie ma towaru. Co ja farbę kupiłem i nie widzę tej farby. To magazyn tu mamy. No, jeśli to magazynu trzeba kupić szafy. Dobra, wnosimy towar. Co by był? Sam kredyt pobrać na towar. Bo inaczej bym...
Mhm. Kurde tam. Przymus uzupełnisz, musimy. Sobie włosimy towar, będziemy kończyć. Hmm. Jajka. Jezu. Dobrze, że nie mamy pracownika widzowie, bo... Trzy. No to musimy do magazynu włożyć sobie. Tu mamy magazyn. Musimy do magazynu, do magazynu trzeba te. Musimy do magazynu w szafie sobie kupić. Żeby mógł towar kłaść. Do magazynu chyba szafy. Nutella. Sobie musimy. Dobra, my zamykamy. Ale najpierw to ja wezmę towar włosy dopiero. Zamkniemy sklep sobie. Pobrać właśnie towar na kolejny dzień. Musiałem kredyt pobrać, bo inaczej widzowie bym towaru. Co, bo inaczej bez towaru były. Musiałem kredyt położyć, później do spłat, kurde. Spłacaj ten kredyt. Teraz. Spłacaj i o. Spłacaj. <laughs> Widzowie, musimy spłacać, kurde, ten kredyt teraz. No. Nie ma. A, to jest ta farba, dobra. Tylko pomalujemy, widzowie. Hmm. Żeby to jakoś wyglądało, bo... No, pusto. Dobra. Olej. I muszę, kurde, kredyt pobrać, żeby towar kupić. Ale też, kurde, go spłać. A, nie można. Do lodówki.
Hmm. Hmm. Sobie musimy kurczę ten. Szafki kupić na magazyn. Makaron. Uzbieramy. Może jakoś nam się uda. No, musimy zamknąć, dobra. Do magazynu. W następnym odcinku szafy kupimy do tego. Zaraz skończymy, zaraz skończymy dzień pracy, ale musimy narwać ten towar rozwozić <laughs> na kolejne dni. No kurde, sobie. Może trochę ceny podwyższymy odrobinę. Mm. Mm, mm. No, jeszcze trochę mamy pieniędzy, to jeszcze trochę towaru kupimy. Co mi kupimy? Mm. A, zamknięty sklep i dlatego nie możemy kupić. Dobra, widzowie, dziękuję za oglądanie. No, jeszcze skończymy sobie. Widzowie, no, widzimy. Dziękuję za oglądanie, widzowie. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania, komentowania. No i się widzimy w kolejnym odcinku. See you jutro, do zobaczenia.